Witajcie kochani, z tej strony jak zwykle znowu ja. I dzisiaj chciałabym wam pokazać, gdzie znajdziecie klucze do tajemnicy w nowym sezonie, który się niedawno pojawił. I tak, tutaj pierwszy będzie zielony klucz. Oczywiście ja będę robić to wszystko na disku jak zwykle, no <laughs> bo mogę. Ale jeśli nie macie VIP-a, to zawsze możecie to zrobić na grawitacji, jeśli ktoś wam rzeczywiście ją da. Jak widzicie, <laughs> ja mam już wszystkie klucze, więc będę tylko pokazywać, gdzie jaki jest i będę wam mówić o tym. Tutaj, o, tutaj jest taka dziura, jak widać. I tutaj będzie zielony klucz. Ten o. Jedziemy dalej. Teraz wam pokażę, gdzie jest żółty klucz. Musicie się zatopić w odmęty wodne. Oczywiście ja zrobię specjalnie 2, 3, 4 spraye, bo tyle będzie mi potrzebne. Teraz akurat użyję jeden, bo tutaj zmniejszacie się. Tu macie pierwszy żółty klucz. On będzie do tutaj. Jedziemy dalej, kochani, jedziemy dalej. Czy już mamy dwa klucze? Jeszcze został nam różowy i niebieski, bo czerwony dopiero wtedy, kiedy będziecie mieli wszystkie pozostałe. Teraz wam pokażę może... O, może wam pokażę, gdzie jest niebieski. A na końcu pokażę wam, gdzie jest ten. O, tutaj będziecie mieli niebieski. I jeszcze jedna rzecz. Oczywiście, żeby tutaj wejść, to najpierw musicie zdobyć żółty, więc pamiętajcie, żeby robić to w takiej kolejności, w jakiej ja robię. Tutaj macie taką dziurę. O, tak jak widać już jest słoma i o, jak mówiłam, żółty klucz jest wręcz niezbędny.
Szczerze mówiąc, to nie wiem, jak wcześniej tu wlazłam. Aha, dobra, trzeba tak. O. I tutaj, moi drodzy, tutaj sobie stawiacie... O, można też butelką. Widzę, że ktoś już tutaj próbował. Bierzecie pomniejszający i musicie mieć co najmniej 3 pomniejszające, bo tak to nie dacie rady nigdzie. Nigdzie po prostu wejść. I możecie albo butelką spróbować, bo tutaj musicie wejść, wskoczyć, że tak powiem. A ja to zrobię po prostu diskiem, bo będzie szybciej. Oczywiście możecie próbować butelką, możecie pomniejszoną grawitacją. Jak widzicie, tu jest strzałka w tamtą stronę, a tutaj będzie fioletowy klucz. Dokładnie tutaj. I teraz. I później wychodzicie stąd, tak jak przyszliście, czyli tą dziurą. Czekajcie, ja może te efekty wyłączę, bo to zanim się diska nie usunę. Disk mi się jeszcze przyda. Zresztą disk się prawie zawsze przydaje. I jeszcze ostatnia rzecz, czyli czerwony klucz. Bramy są tutaj, tak, że tak powiem, schowane. Przechodzicie przez wszystkie bramy i wchodzicie tu. O, widzę, że jeszcze z dziewczynami to robiliśmy. I robicie się, zmniejszacie. O, wchodzicie tu. I tutaj, kochani, będzie czerwony klucz. Tutaj będzie czerwony klucz i tutaj idziecie i jak widzicie, jeszcze tajemnicy nie zebrałam, zostawiłam ją dla was. Tadam! No i jak widzicie, to wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo za to, że mnie wspieracie i chciałabym wam powiedzieć, że was po prostu uwielbiam. I dziękuję jeszcze raz bardzo za te wszystkie subskrypcje. Dziękuję, że po prostu ze mną jesteście. I tak, dzisiaj będzie odcinek nowej serii. Bardzo przepraszam, że się wczoraj nie pojawił. To tyle, kochani, ja uciekam. Pa!